To ja. I ja się stresuję. Dobrze, to tak. Dzisiaj robimy goździki challenge, którego nikt nie robił, bo ja sama go wymyśliłam. To dlaczego nie? Jest ze mną Antek, Antek GP, na który kanał zapraszam, ale
Cześć.
Na którym nie ma filmu.
tam nic nie ma. Dobra, mamy tu wodę, mamy goździki. Goździki.
Nie reklamuj.
No i ten. I zaraz, tylko najpierw kilka ogłoszeń. Tak mniej więcej. Tak 4-5 lipca, nie lipca, no. Lipca będą się pojawiać vlogi od 4 do 9. Zostaw to! Odejdź!
Nic nie robię.
I będą vlogi do od 4 do 9 w Norwegii. Potem będzie vlog morze z Antkiem. A potem będzie Mazury i nie wiem, i będą się pojawiać dużo vlogów. A jeszcze zanim co, to 1 czerwca z Sandomierza vlog będzie, więc będzie vlog. Dużo. Dobra, my będziemy teraz... Masz tego goździka?
Nie mam.
Bo tam już zeżarł jednego.
Wyrzuciłem.
Prawie.
Nie, wyrzuciłem.
Bo my je będziemy ssać, nie będziemy ich jeść. Twarde. Tylko jakby tu się pojawił pies, to...
A się nie pojawi, bo tam umiera z głodu.
Nie, przeniósł się. Taki obcy pies tu przyszedł. Mamy goździki. Dlaczego wziąłeś tego? Wymienię sobie, bo ten jest brzydki. Pan niech odejdzie. Julian! Mój brat stoi za kamerą i nie denerwuje.
Co? Kamera.
Babcia przyszła.
No.
Si, babcia! Nic, idź. Odłóż tą wodę na ziemię.
Czemu?
Ojej. Odłóż, bo musimy ssać minimum 500. Aj, boję się.
Albo najwięcej 10.
Jak to setnych?
Nie. Sekund najmniej 5.
No.
3, 2, 1.
Nic nie czuję.
10.
Nie czuć smaku.
W ogóle.
To weźcie sobie kilka.
Dobra, bierzemy po więcej, bo tego się nie da w ogóle. Miał być cynamon, ale okazało się, że nie mam cynamonu w domu.
<laughs>
Denerwuję się.
Bierzesz połowę, Antek.
Bierz połowę. Antku GP. Jeszcze!
No, bardzo równo.
Fuj. Jakie brzydkie tam. Okej.
Patrz, ile ona ma, ile ty.
<laughs> Dobre? Pyszne! Tak?
Nie.
Czemu?
To jest fuj.
Nie ma!
O, jest ohydny, nigdy tego nie.
Oni jakby coś teraz wypruli.
Ty się nie odzywaj!
Czemu?
No wydaje mi dobra. I śmierdzi.
No bo to jest stara.
<laughs> O nie! Woda.
No już to wypiłem.
<laughs> Wypiliście starą wodę.
Oh my god.
Łatwiej było wziąć herbatę.
Mogłam, ale poczekaj, muszę coś sprawdzić. Nagrywa się? Aha, nagrywa się. <gasps> Stanęłam tu mokre!
Brawo!
Ach. Jestem mądra.
Brawo.
Proszę teraz tak. Napisać w komentarzu coś, czy wam się podobało i czy ma być więcej challenge z innymi ludźmi. Zrobiłam kiedyś z moją koleżanką challenge, ale nagrałam go telefonem. No i niestety się nie dało go wrzucić. No i nic z tego nie wyszło. Nawet się go na telewizorze, Boże, na komputerze nie dało odpalić, więc... A no to chyba będzie na tyle. Strasznie krótkie to to.
No.
Tu życzę jeszcze więcej.
A sam se to zje.
Wiesz, jakie to jest niedobre?
No nie. Nie, ja to wiem.
No, Julian, teraz on będzie jadł.
No.
Okej.
Okej, Julek.
Potem będzie na
Schodzimy, on se siada. Nie jeden!
No wiem. Elo, elo.
minimum tyle. Dobra.
Elo, gazelo.
<laughs> No, siadaj.
Nic się nie stało, ja żyję.
Dobra. Zaczynaj.
Wszystko na raz.
Zepsuty, zepsuty, zepsuty.
Ej, no nie wybieraj.
Ale zepsute!
Ej, no on ma dwa.
Dobra, nie, daj mi więcej, bo wszystkie były zepsute.
A gdzie?
Daj mi więcej.
No to sobie... A, ja mogę się...
No co, ile?
Dobra, biorę!
Jestem hard. Rozwalę zaraz tu.
Patrzcie!
Na, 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 na.
Widać?
Tu się ruszają.
Widać to?
Widać.
Ojej.
I znowu zrobię.
1, 1, 2, 3.
Najgorzej, bo on nie ma popitki.
To jest stara woda.
Posuń się bardziej.
Znowu w to stanęłam.
Ile jeszcze?
No.
Jeszcze z 15.
Tego.
Stop. Poproszę o lajka, bardzo proszę, ale nie komentuj, jak ci się nie podobało. No to nie komentuj, bo to jest bez sensu. I no to będzie tyle. Pa!
Cześć.
Wrzut.